A witam bardzo serdecznie, dzisiaj sobie zagramy w Feed and Grow Fish. Wybierzemy sobie może na sam początek Bibosa. Zajebista ryba, naprawdę. Bardzo mi się podoba ta rybka. O, mamy kraba, dobra. O nie, tutaj musimy przymierzyć. Mamy swój gang chyba. Dobra, spróbuję gościa zjeść, ale...
Help.
O nie, pomóżcie mi, koledzy. Dobra, zjadaj szybko, bo mi ukradną. Wsiąkaj. Na wstecznym, dobra. I teraz przymierzenie atak.
Ah ha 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 ha.
Dobra, udało się gościa zaatakować na szczęście. No i zjadają mi wszystko, zostaw mnie w spokoju. O nie, no we dwójkę? Tak nie będzie, <laughs> zostaw. O, mam. Mam kraba, dobra.
Nom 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 nom.
Teraz sobie wsiąkniemy szybko na wstecznym, bo mnie tu wykończył za chwilę. Z tego co widzę... O, dobra, tutaj mamy gang. E. O, dobra, zjadam tego. Szybko, zjadaj. Nie, proszę, nie, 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 pomóż, pomóż, pomóż. Cholera jasna, zostaw go. Jest mój. Musimy się przymierzyć. O, mamy, mamy jedzonko. No już drugi level. W tym odcinku w ogóle postaramy się być najwięksi na serwerze oczywiście. Najwięksi na serwerze. Wypłyniemy tam daleko w ocean i zobaczymy. Tu są duże rekiny, także nie wiem co będzie. O, mamy tu jakąś rybkę. Atakuj, dawaj! O nie. Atakuj go! Dobra, dobra, mamy go, mamy. Mam nadzieję, że mnie nie zje. Nie powiem. O nie, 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 pomóż mi, pomóż mi. Jest, udało się. Dobra. Udało się na szczęście. Widzę kolejny obiekt do atakowania. Gość nas wsiąknie na sto procent, to chyba lepiej nie. Ale tego możemy zaatakować. Dobra, atakuj! Ty, może się od razu uda ten. Wbijemy sobie gdzieś z dwudziesty trzydziesty level. Boże święty, ale będziemy wielcy. Dobra, widzę kolejny obiekt. Już atak! O nie. Ty, zjadł go chyba. Nie. Goni go. O nie, najgorzej. Ja go już się chyba nie dopadnę. Ale... E, widzę co... Nie, zostaw mi kolegę, frajerze! Zostaw mi kolegę! Koledzy, dawajcie! Dobra, am, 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 szybko. No nie, <laughs> ale mi gość zwinął jedzenie, naprawdę. Chyba sobie wyłączymy ten gang, bo ch-, raczej go nie potrzebujemy, ale widzę rekina. Może, ej, a może z gangiem byśmy go zaatakowali? Koledzy, chodźcie tu. Ile was jest? Jest jeden. Nie wiem, chcę ryzykować. Ty, zostaw mi kolegę! O cholera. Jest to cięższe niż myślałem, ale zostaw go. Ty, jacy jesteśmy wielcy! Ej, nie, to gość na S pójdzie. Ale jesteśmy wielcy już, trzeci level? O cholera, coś pływa nad nami. Ty, co to jest? Ej, to nie jest megalodon przypadkiem? Nie, to nie jest chyba megalodon. Ja bym go tak dziabnął. I myk, dziab. Cholera. Dawaj, atakuj go! <laughs> Atakuj go, koledzy! Atak! Nie z nami te numery, frajerze. Atakuj go szybko! No, nic nam zrobić nie może. Gość jest dziesięć razy większy od nas, ale umrze szybko. Dawaj.
Ty! Udało się zabić rekina! <laughs> Ty, zabiliśmy tego, Great White Sharka. O nie. No to nieźle, nieźle. Śmiesznie z tego, co widzę. Ty, to teraz... A, nie mamy gangu, czyli nam go sysnął jednak. No dobra. No ale goście, tylko że nam go nie zjedli przypadkiem. Jesteśmy niepokonani. Tak się zdarzyło. Tylko zanim go teraz wsiąkniemy, to będzie... O, coś tam pływa. Coś tam pływa! Zostaw je w spokoju! To ja go zabiłem, nie ty. Co to tam pływa?
Oajo ni-chan.
O cholera, jakiś rekin tu pływa! Zostaw je! O nie, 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 nie. Ja jeszcze nie wyjdę stąd. Dobra, to zjadaj szybko. Kurde, frajer wykorzystuje sytuację. Najgorzej. No zjadaj to. No nie mów mi, że tego nie pogryziesz. Cholera, ale to pływa. <laughs> Może... Nie, dobra. Coś tam się chyba biją. Dobra, wsiąkaj to szybko. Żebyś tylko nie umarł. Gość nic nie zrobił, a mi będzie jadł jedzenie. Masakra. Już mamy czwarty, piąty. Dobra. Zjadaj szybko. Miejmy nadzieję, że nas nie zaatakuje. Ty, szósty level już. O mój Boże. Dobra, on się tam zajmuje jedzeniem tamtym na dole, więc powinniśmy dać radę. O nie, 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 nie. Zostaw go. No co ty robisz? Zostaw go. Gryź go, gryź go, dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. Nie, o nie. Wykorzystał sytuację, no. Co to ma być? Halo. Dobra, teraz sobie wybierzemy coś większego. Teraz bierzemy Murenę. Ona jest bardzo dobra też. Bardzo szybko gryzie i przy okazji ma dosyć duży damage. Więc atakuj go, dawaj. Takiego kraba sobie na spokojnie jemy, proszę was. Patrzcie to, tylko śmiesznie chodzi dosyć. Nie, nie, nie. Nie uciekniesz mi. Aż tak łatwo nie ma. I z tego co widzę, jak go gościa przytrzymamy, czy coś takiego. Prawe chyba. Jesteśmy niewidzialni. Niewidzialni. Dawaj, zjadaj gościa. Tak? Nie, albo przy jedzeniu jesteśmy niewidzialni? Nie mam pojęcia. O, o cholera. Rekin. O no, goni nas. I myk. Ucieczka. No uciekaj, no proszę cię, no. Nie chcę być zjedzony przez rekina. O cholera, o, o, zostaw mnie. Ała. <laughs> No tak. Kiedy zabijasz Great White Sharka na spokojnie, ale inne rekiny cię zjadają totalnie. No nic.
Spodziewałem się, że to tak będzie wyglądało niestety. Spodziewałem się tego. No ale dobra, dawaj. A może przy jedzeniu możemy być niewidzialni. Nie wiem, jak to działa. O, coś tam pływa na górze, ale dobra, spokojnie. I myk. Zjadaj go, dawaj. O, dobra, mamy update. Widzę, jak coś nad nami pływa. Coś, coś nad nami pływało. Ale uciekliśmy chyba. On jest w ogóle zwrotna strasznie, ta murena. Patrz to. Zajebista jest. O, dawaj, atakujemy ten, płaszczkę. Ale w ogóle grałem płaszczką w tej grze, co nie? I ona jakby nie ma żadnej umiejętności związa- związanej z ogonem, a z tego co wiem, ona ma kolec jadowy na tym, właśnie na ogonie. No i prawie mamy drugi level. Halo. Ona już powinna być w miarę dobra na drugim levelu. O, zjemy sobie tą rybkę jeszcze. Dawaj, atakuj go. Cholera, ła. Moje F P S-y. No i teoretycznie ten odcinek jeszcze można... No, gdzie mi zjadasz jedzenie? Zostaw to. To jest moje. Teoretycznie ten odcinek jeszcze możemy przypiąć do testów nad kartą zintegrowaną, bo wszystko się odbywa na komputerze z kartą zintegrowaną właśnie z Ryzena siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Działa bardzo dobrze. Bardzo dobrze działa. Już się nie mogę doczekać szczerze, jak będzie karta graficzna już w tym komputerku. I wtedy będzie można robić prawowite testy. Co prawda nie umiem takich testów robić, ale zawsze można się nauczyć. Ale ten kanał raczej nigdy nie będzie tego typu właśnie. Ty, update, mamy statek. Mamy statek, mój Boże. Jest jakiś skarb może w tym? Nie, tu chyba można się ukryć przed rekinami dużymi. Jest tu gdzieś jedzenie, że możemy się ukryć w stojąc w miejscu? Nie, chyba. To chyba to tak działa, czy nie? Co to? A, to są te krewetki. Chyba. Ale tu już jest niebezpiecznie, tu już niebezpiecznie niestety. Dobra. Sprawdzamy, co my tutaj... Boże, myślałem, że to jest rekin tak w ogóle. Eee, halo, kogo my tu mamy? No nic, chyba nikogo. Chyba nikogo tutaj nie ma. Ale mamy Bibosa. Halo? Bibos. W ogóle zwrotny strasznie i szybki ten Bibos. Dobra, mamy kolejnego ry-, tego delfina. Kolejne dwa delfiny. Co jest? Dobra. Teraz już na spokojnie możemy sobie gości zjadać. Bez żadnego strachu na szczęście. Teraz gdzie jest drugi? Tu są. Tu jeszcze dwa są. Eee. Dobrze jest. Ty, ugryzł nas chyba, niechcący. Zgaduję, że no nie chcą. O nie, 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 jednak chcący, jednak chcący. Dawaj, gryź go! Nie ma z nami szans na szczęście już. Za duży level mamy.
Ale rekina to nadal bym się chyba obawiał jednak. Ale możemy gościa zaatakować, jak będę widział. Czekaj, tylko zjedzmy sobie jeszcze jego. Nie powinien móc uciec. Jeszcze jakbym miał aima, to było fajnie. A ucieka przed nami, to nie opłaca się. Ty, to było specjalnie, zostaw jedzenie. Ty, już po dwadzieścia bijemy praktycznie. No, no, no. Ty, czy tam był rekin przypadkiem? Nie, to był delfin też. Krab tam chyba chce z... Ty, puknęliśmy kraba, czy co? Możemy wsysa-, Możemy wsysać kraby! O kurde. Ty, dobre to. Po dwadzieścia pięć już bijemy, także już spokojnie możemy zabić tego największego rekina. Żartuję oczywiście. Raczej powątpiewam w to. Za duzi jesteśmy. Prędzej nas ugryzie i będzie po nas. Ty, mamy tego wielkiego już. Dobra. Ciekawe, czy on będzie... O cholera! Co? Koniec, skończyło się. Skończyło się, koledzy. Już nie ma tak łatwo. Bierzemy Great White Sharka. Na sam koniec, bardzo piękny. I ładnie w... O Jezu, co, co on robi z tą buźką? Halo. Co taki krzywy jesteś? No ale dobra, jest potężny. To trzeba mu, kurde, ten powiedzieć. My jesteśmy już potężni. O, co, o, jedzenie mamy, dobra. O, tylko weź nim wyceluj, bo on jest duży dosyć. O, mamy, mamy. Nasz gatunek. I jest totalnie O P ten. Totalnie. A chociaż to są chyba te małe. To są chyba te małe rekiny. Czują respekt, widzę. Ty, jest moc, zdecydowanie. Kurde. Szanuję, szanuję. Ale grałem szczerze tym Megalodonem na innej mapie. To zagrałem sobie pewnie na następnym odcinku, jak będziecie chcieli. Ale jest moc. Oni już nawet atakować nas nie chcą, one. One już nawet atakować nas nie chcą. I totalnie wszystkich mamy na hita praktycznie. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i do komentowania oczywiście. Może sobie zagramy jeszcze tym rekinkiem, albo kto wie, Megalodonem.